Cześć, witajcie. Dzisiaj otworzymy paczkę z Bieszczadzkiej Hecy, gdzie udało nam się zdobyć sery i zaraz skosztujemy, co w nich jest. Moja żona Dominika będzie otwierała. Na TikToku jest szał, ciężko się dopchać, żeby zamówić. Nam się udało. Zobaczcie, jak pięknie spakowane regionalne serki. Skosztujemy.
Yy, ten, lodówka, żeby nie temperaturę.
Tak, lodówka, żeby nie było uszkodzeń, naklejeczka.
I dwa sery.
Zapakowane hermetycznie. Jeden jest z żurawiną, a drugi z czarnuszką. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. I zaraz będzie próba smaku. Widzimy się za chwilkę. No i kroimy ten z żurawinką. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. I kosztujemy. Mm-hmm. Pycha. Dla wszystkich fanów sera polecam zamówić, sko- skosztować. A Wam się już udało skosztować te serki? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie serduszko i obserwujcie po więcej.